Witam. Dzisiaj Wam pokażę, jak zmieniam podziałkę łańcucha na pilarce spalinowej chińskiej. W tej chwili mamy łańcuch i prowadnicę z podziałką trzysta dwadzieścia pięć, a zamienię to na podziałkę trzy ósme. To jest też krótsza prowadnica, to jest trzydziestka ósemka, tutaj mamy czterdziestkę piątkę, ale to nie jest istotne. Najważniejsze, że będę chciał zmienić podziałkę łańcucha na tej pilarce. Od razu na początku muszę zaznaczyć, że to nie będzie jakiś fachowy poradnik, to będzie zupełnie amatorska wymiana, tak? Ja nie jestem mechanikiem, nie naprawiam pilarek, po prostu zwykły amator wymienia sobie podziałkę łańcucha na inną. A więc co nam będzie potrzebne, żeby zmienić pilarkę z, z pilarki, która pracuje na łańcuchu o podziałce trzysta dwadzieścia pięć, na pilarkę pracującą na łańcuchu trzy ósme. Jaka jest różnica między trzysta dwadzieścia pięć a trzy ósme? No to nie będę Wam tłumaczył, bo to nie na tym film polega. Ale generalnie chodzi o to, że trzy ósme to jest po prostu grubszy łańcuch, większe zęby. To jest taki większy łańcuch, tak? Nie mylić z trzy ósme piko, bo trzy ósme piko to jest już zupełnie co innego, ale tutaj będę zmieniał z trzysta dwadzieścia pięć na duże trzy ósme. Więc żeby to zrobić, potrzebny nam jest oczywiście łańcuch o podziałce trzy ósme. No wiadomo, to jest podstawa, ale musimy też zmienić prowadnicę, dlatego że wielkość zębów, wielkość ogniw, jakie ma łańcuch, determinuje też wielkość tutaj gwiazdy na czubku prowadnicy, więc trzysta dwadzieścia pięć ma inną zębatkę tutaj, inną tą gwiazdę niż trzy ósme. Więc też musimy zmienić na inną prowadnicę, a ponieważ zęby są większe, tak jakby, to razem z tą zębatką musimy zmienić zębatkę z tyłu. Tutaj mamy akurat koło pływające, dlatego że w tej pilarce jest, ona jest napędzana kołem pływającym, więc zmienimy też na koło pływające o wielkości trzy ósme. To jest troszkę mniejszy problem niż gdybyśmy mieli zwykłą zębatkę sztywną, nie koło pływające, dlatego że jakbyśmy mieli sztywną, to musielibyśmy zmieniać również dzwon sprzęgła, bo ona jest tak jakby na sztywno połączona z dzwonem sprzęgła, ta zębatka z tyłu. Natomiast pływająca nie, ją można zmienić po prostu samą. Oprócz samego osprzętu wielkości trzy ósme, czyli tych trzech elementów, potrzebne będą oczywiście odpowiednie klucze. To taki zwykły klucz do odkręcania, odkręcania tej prowadnicy. Tu jest klucz do demontowania sprzęgła, bo będziemy musieli zdjąć sprzęgło, dlatego że w tej pilarce sprzęgło jest na zewnątrz. Gdyby sprzęgło było w środku, a zębatka na zewnątrz, wtedy nawet nie musielibyśmy sprzęgła odkręcać, po prostu byśmy tylko zębatkę wymienili i to jest wtedy bajecznie proste. No ale nie tutaj, tutaj trzeba sprzęgło zdemontować.
I dodatkowo do demonta- demontażu sprzęgła jest jeszcze taki element, który się wkłada tutaj zamiast świecy, po to, żeby przytrzymać tłok, bo żeby zdemontować, odkręcić sprzęgło, wiadomo, sprzęgło jest połączone z, z korbowodem, z tłokiem, tak? Więc musimy to jakoś zatrzymać wszystko, żeby odkręcić. No i do tego służy ten element. On blokuje nam tłok. A więc najpierw demontujemy stary zestaw tnący, co oczywiście każdy na pewno potrafi. Ja tutaj będę pracował w rękawiczkach, dlatego że dzisiaj mamy, znaczy ja mam tutaj chłodno, tak, koło zera, także będę pracował w takich ocieplanych rękawiczkach. Musicie mi to wybaczyć, inaczej ręce by mi tutaj zmarzły dzisiaj. A więc mamy zdemontowany stary układ tnący. Teraz zaczynamy nowy układ tnący, zaczynamy montować od, od zębatki pływającej, tak? No bo wiadomo, że łańcuch i prowadnica to za, tak samo założymy jak i tamte. Problem tak naprawdę stanowi tylko ta zębatka, to koło pływające, które trzeba włożyć tutaj z tyłu za sprzęgło. Tam, gdzie w tej chwili jest to oryginalne koło pływające, tak? Więc musimy zdemontować sprzęgło. I teraz będę chciał odkręcić sprzęgło, a żeby to zrobić, to muszę je zablokować, bo w tej chwili, jakbym chciał poruszyć sprzęgłem, odkręcić je, no to wiadomo, że ono się kręci, więc muszę zablokować tłok, żeby sprzęgło mi się nie kręciło, żebym mógł je odkręcić. Sprzęgło odkręcamy w przeciwną stronę niż, tu jest lewy gwint, czyli w przeciwną stronę niż normalnie się odkręca, normalne gwinty. Tutaj w drugą stronę kręcimy, tak jakbyśmy zakręc- zakręcali normalną śrubę. Żeby zablokować tłok, musimy dostać się do świecy, wykręcić świecę. Więc teraz wykręcimy sobie świecę. Przy okazji oczywiście można skontrolować, jak wygląda świeca, czy jest czysta. I wkręcę ten element, który zamiast świecy wejdzie tutaj do środka i po prostu tłok dojdzie do niego i on zablokuje tłok w miejscu, że tłok nie będzie się mógł dalej poruszać, tak? Bo on zablokuje tłok, zanim on dojdzie do tej swojej górnej pozycji i zanim zacznie wracać.
To jest akurat taki element żelazny. Może nie jest to idealne rozwiązanie, lepszy moim zdaniem byłby plastikowy, dlatego że tutaj będzie się opierał tłok o dość twardy element, więc nie wolno odkręcać jakoś chaotycznie, mocno i tak dalej, żeby one o siebie nie uderzały, żeby ten metal nie zniszczył nam tłoka. To musi być wszystko zrobione delikatnie. A więc teraz, gdy mamy już świecę wykręconą, można wkręcić ten element stalowy blokujący tłok, z tym, że najpierw trzeba zobaczyć, w jakiej pozycji jest sam tłok, czy on nie jest na górze, żeby on był trochę, trochę niżej. Jak będziemy wkręcać ten element, żeby on był po prostu, tłok, żeby był na dole, tak? Więc sobie obkręcam tłokiem i muszę Wam powiedzieć, że, że trochę mi się tutaj nie podoba, trochę mi tu się nie podoba pozycja tłoka, dlatego że świeca jest pod małym tak jakby kątem i jak wkręcę ten element, w tej chwili mam tłok na samej górze, ten element praktycznie, praktycznie tłoka nie będzie podpierał. Więc może zastosujemy trochę inny sposób. Nie użyję tego elementu. Użyję po prostu użyję takiej linki. To jest drugi sposób, w który można tłok zablokować. Mianowicie tak go ustawiamy, żeby już był na tyle wysoko, żeby otwór wylotowy był zasłonięty, bo teraz będę chciał włożyć przez otwór świecy tutaj linkę do środka i nie chcę, żeby ona weszła w otwór wylotowy, tak? Bo wtedy tłok, idąc do góry, będzie próbował ją obciąć. Więc ja już ten otwór minąłem, tłok jest dosyć wysoko i teraz wsunę tą linkę. I teraz, żeby ją wsunąć, ją zegnę sobie w pół, dlatego że jakbym wsuwał te końcówki tutaj wystrzębione, no to mogłoby tam coś zostać w środku, tak? Tego nie chcemy. Więc będę wsuwał po prostu taką złożoną linkę. Dodatkowo warto sprawdzić, czy ona nie jest brudna, bo jakby tu gdzieś był piach na lince, to on też by mógł wejść do, do środka, do cylindra i tam już zostać. Także linka musi być czysta i najlepiej właśnie taka złożona w pół. Wtedy napychamy ile wejdzie.
Ja tutaj tej linki próbuję napchać do pełna, tak? Tak, żeby, żeby ona tam jak najwięcej miejsca zajęła, żeby zablokowała mi tłok w miejscu. Wydaje się, że już, już jest dobrze. I teraz tutaj, zakładając klucz, będę chciał nim pokręcać. Jeśli tłok jest zablokowany przez linkę, to sprzęgło powinno się odkręcić. Ja mam to trochę utrudnione, dlatego że chcę, żebyście to widzieli. Oj, mocno jest przykręcony. Bardzo mocno. O, poszło. Ale powiem wam, że nie było lekko. Więc sprzęgło mamy odkręcone. Jest ta poprzednia zębatka o rozmiarze trzysta dwadzieścia pięć. I teraz włożymy sobie tutaj drugą zębatkę o rozmiarze trzy ósme i można z powrotem przykręcić. Z tym, że najpierw warto sobie nasmarować tu łożysko, bo powiem wam, że to jest, to jest nowa pilarka, a to łożysko nie było nasmarowane. Także dobrze, że odkręciliśmy. Zaraz nasmaruję i przykręcimy, przykręcimy wszystko z powrotem. A więc ja już nasmarowałem tutaj tą, tą zębatkę. Nie pokazałem wam tego, dlatego że zapomniałem włączyć kamery. Użyłem takiego smaru, po prostu taki miałem, grafitowy. Nie wiem, czy on jest idealny do tego, nie jestem mechanikiem. Taki miałem, taki użyję, na pewno lepszy taki niż żaden. W każdym razie zębatka już jest, zębatka. Tutaj łożysko już jest nasmarowane. Zębatka już jest podmieniona, można skręcać z powrotem.
Z tym, że teraz taka trochę uwaga, dlatego że teraz skręcając to wszystko razem, będziemy kręcić w przeciwną stronę, tak? Nie zapomnijmy oczywiście o podkładkach, wszystko musi być tak jak było oryginalnie. Teraz będziemy kręcić w drugą stronę, czyli tłok tak jakby też będzie się poruszał w drugą stronę. I tutaj powiem Wam, że trzeba troszkę uważać, dlatego że kręcąc w tą stronę, my również ciągniemy za starter. Także warto uważać, żeby nie zerwać linki startera, tak? Bo jeśli tu teraz będę kręcił, to widzicie, że linka startera jest ciągnięta. Więc teraz zanim dokręcę tutaj, to muszę tą linkę wyciągnąć, tak żeby skręcając, żeby ona się po prostu wy... składała, tak, żeby się tam wkręcała do środka. Bo jeśli teraz ona jest skręcona i chcę, będę chciał tutaj kręcić, to ją wciągnie do oporu i później na siłę kręcąc mogę zerwać, wyrwać to, ten chwyt linki, tak? Więc muszę spra- sprawić, żeby ona była bardziej wyciągnięta, żeby miała dużo luzu i żeby mogła się chować. Tu, tu taki trochę błąd popełniłem, bo powinienem zrobić na początku, czyli powinienem najpierw wyciągnąć trochę bardziej starter, a dopiero włożyć, włożyć ten sznurek tutaj, tą linkę. Teraz będę musiał wyjąć ją z powrotem. I teraz wyciągam linkę i dopiero na tej wyciągniętej lince wkładam tą linkę. Ja to sobie muszę ją gdzieś zaczepić, żeby ona mi się nie chowała na razie. O. I teraz z powrotem wkładam, wkładam linkę. Teraz patrzymy, żeby, żeby tłok był w odpowiedniej pozycji. I z powrotem wkładam tą linkę. Gdybym od razu wyciągnął starter, wtedy nie musiałbym tego robić dwa razy. Ale zapomniałem. Więc tam trzeba napchać do pełna.
Oczywiście jeśli ktoś woli, to można cały starter po prostu odkręcić i wtedy nie ma problemu z linką, ale ja myślę, że szybciej jest, jeśli ją wyciągniemy.
Dobrze, już ledwo wchodzi, także pewnie już jest wystarczająco. I teraz w drugą stronę będę zakręcał.
Tylko najpierw muszę tutaj, o, linkę poluzować. I teraz mogę skręcać. O, teraz mi doszła już, tłok doszedł do sznurka. Już go sznurek zaczyna trzymać. Teraz mogę dokręcić mocno. Myślę, że wystarczy. Już linkę puszczam, sznurek wyciągam i sprzęgło jest przykręcone. Więc teraz można już wszystko z powrotem wkręcać. Świecę. Świecę tak z wyczuciem, nie za mocno. I teraz już mogę zamontować ten nowy układ tnący na łańcuch trzy ósme. A więc zmianę mamy zrobioną. Ten element się nie przydał w ogóle. Myślę nawet, że chyba nie będę go używał, nawet w innych przypadkach. Łatwiej jest chyba sznurkiem i trochę, trochę pewniej, dlatego że tutaj jest jednak stal, która może uszkodzić nam tłok. Także raczej go, raczej go nie będę używał. Sznurek jest równie dobry, a on jest miękki, więc nie ma ryzyka. Więc zobaczmy sobie teraz, jak ta pilarka pracuje na tym nowym zestawie. A więc zobaczmy teraz, jak ta pilarka radzi sobie z łańcuchem pełne trzy ósme, duże trzy ósme.
A więc co sądzę o tej pilarce z tym łańcuchem? No muszę Wam powiedzieć, że tnie się <laughs> super, no bardzo przyjemnie. Krótsza prowadnica, to jest trzydziestka ósemka, ona sprawia, że ta pilarka jest troszkę bardziej zręczna. Oczywiście nadal, nadal jest w miarę ciężka, ale jednak tutaj jest moc. Jeśli chodzi o łańcuch trzy ósme, no to on tej mocy potrzebuje. I jeśli ktoś lubi pracować na takich łańcuchach, bo nie wiem, obala drzewa, to naprawdę to jest fajny zestaw. Ta pilarka praktycznie nie jest hamowana tym łańcuchem, tak? Ona sobie z nim bardzo dobrze radzi. E, Oczywiście nie obalimy tym jakichś, jakichś dużych drzew, e, ale do jakichś mniejszych e, to jest naprawdę fajny zestaw i powiem Wam, że e, u mnie chyba też na razie ona zostanie z tym łańcuchem, e, czyli na razie zostawię sobie w takim zestawieniu, jaki jest. Łańcuch trzy ósme i długość trzydzieści osiem. <laughs> Trochę się zgrało, ale jest ok. Naprawdę fajnie pracuje i mi się podoba, na, z takim zestawem mi się podoba. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam na inne moje filmy.